Dzień dobry. Słuchajcie, jesteście gotowi na trening? Jeżeli tak, to zaczynamy. Wstajemy górę. Oczywiście jesteśmy po rozgrzewce. Dzisiaj większość ćwiczeń będzie na uda. Zaczniemy sobie od najprostszych przysiadów. Pamiętajmy, że podczas przysiadów kolana nie powinny przekraczać linii stopy. Dlatego bioderka nam mocno muszą uciekać w tył, a kolana zostają idealnie nad stopami. Tak, nie powinny ich wyprzedzać. I próbujemy sobie tak zejść 8 razy, ręce będą szły swobodnie do przodu. I raz. Wolny przysiad. I wolno wyciągamy do góry. Na końcu dopychamy bioderka pod siebie. I 2. I wolno góra. Biodra pod siebie. 3. Bardzo dobrze. 4. Próbuj dalej. Ciężar na obu stopach taki sam. Kolana idą do przodu, stopy są zamknięte. Jeszcze oddychaj. 6. Zejdź w miarę nisko. 7. Wszystko w wolnym tempie. 8. Wyciągaj wolno do góry, zostań na dole i utrzymaj tą pozycję ósemkę. 8. Postaraj się mieć proste plecy. 7. 6. 5. Trzymaj. 4. Biodra dobrze jakby były. 3. Na linii z kolanami. 2. I powoli góra wyciągaj. Pamiętaj, tak samo wolno jak schodzisz w dół, tak samo wolno wyciągaj do góry. Bardzo podobne ćwiczenie. Również schodzimy do przysiadu, ale w nim zostajemy i tylko otwieramy palce na zewnątrz i do środka. Przechodzimy ciężarem sobie na pięty i otwieramy. Czyli schodzę nisko, otwieram, kolana są na zewnątrz, zamykam i dopiero wstaję. I ósemeczka również uda poćwiczą. I pośladki. I 8. Otwórz, zamknij i górę. Dopchaj bioderko. 7. Otwórz, zamknij i góra. I 6. Pamiętaj, że kolana nie przekraczają linii stóp. Wolno wyciągaj. 5.
Super. Ostatnia czwóreczka. Jedziemy do końca. Wolno góra. Jeszcze 3. Pamiętaj, że albo później powinnyśmy powtórzyć całą serię, albo robić to jeszcze 2 razy wolniej i 2 razy więcej, zamiast ósemki szesnastka. I góra. Ostatni. Hop. Otwórz, zamknij i góra. Zostajemy na dole z otwartymi stopami. Schodzimy nisko, otwieramy stopy, utrzymaj tą pozycję. 8, 7, dawaj, 6, 5, mało zostało, 4, 3, 2 i wolno wyciskamy do góry. Zamykamy stopy, rozluźniamy całe nogi. Słuchajcie, kolejne ćwiczenie będzie wymagało od nas dużej równowagi. Dlatego jeżeli gdzieś tam pojawi się problem z tą równowagą, to ćwiczenie możecie sobie robić z krzesłem wtedy. Tak? Utrzymywać się jedną ręką na krześle, a druga będzie noga pracowała. Jeżeli czujecie, że nie potrzebujecie tego krzesła, że możecie to zrobić bez niego, to jak najbardziej. O co chodzi w tym ćwiczeniu? Na prostym kręgosłupie pochylamy się do takiej jaskółki, mocno do przodu, nie uderzę lustro, nie. Mocno do przodu i wstajemy ze zgiętą nogą. Delikatnie zgięta. Ona nie idzie do klatki, to sobie zrobimy w kolejnym ćwiczeniu. I tutaj możemy również sobie dawać ręce na ziemię, dotykać ziemi, unosić nogę i dopiero wstawać. To też zrobimy ósemeczkę, damy radę. Na lewą nogę najpierw, bo zazwyczaj lewa jest gorsza. I próbujemy. I raz. Do prostej linii. I góra. Cały czas z oddechem. I dwa. I góra. Prosty kręgosłup. I trzy. Głowa w przedłużeniu. Góra. I cztery. Góra. Mało zostało. 5. Dawaj, dawaj, prosta noga idzie do tyłu. 6. Jeszcze 2. 7. Na dole również prosta noga. I ostatni 8.
Dokładnie zmieniamy nogę. Pamiętajcie, to jest ta sama zasada, co w poprzednich ćwiczeniach, że jeżeli na czwórkę schodzimy w dół wolno, to tyle samo powinnyśmy wstawać. Starajmy się nie przyspieszać. Zwłaszcza w tych najcięższych momentach mamy zapewne ochotę przyspieszyć, ale postarajmy się tego nie robić. Teraz prawa noga jest stabilna, a lewa noga będzie pracowała. I schodzimy. Raz. I góra. I dwa. I góra. Pamiętaj, jeżeli tutaj tracisz równowagę, po pierwsze możesz trzymać za krzesło, tak? Prawą ręką. A po drugie, odkładasz sobie tutaj ręce, a jeżeli lecisz dalej, możesz sobie zawsze podłożyć nogę lewą. Także tym się nie przejmujemy. I 4. I 5. Jeżeli czujesz, że z Twoją równowagą jest już lepiej, spróbuj to zrobić bez odłożenia nogi. I 6. Drugie ćwiczenie też będzie od nas wymagało troszkę równowagi, ale damy radę. Jeszcze 2. 7. Ostatni. 8. Bardzo dobrze. Odłóż nogi, delikatnie szczepujemy. Tak nogi miały prawo się trochę zmęczyć. Będziemy bokiem. I słuchajcie, ćwiczy prawa noga, znowu utrzymujemy się tylko na lewej. Będzie troszkę łatwiej, ponieważ nie będziemy zmieniały swojego poziomu. Cały czas będziemy wyprostowane. I teraz tak, prawa noga z będzie szła do tyłu, tak aby napiął się pośladek. Pilnujemy sobie, aby bioderka w tym czasie się nie ruszyły, tak? Noga idzie do tyłu, ale to nie znaczy, że biodra muszą też uciekać. Biodra patrzą do przodu i staramy się je unieruchomić. Zauważcie, że jeżeli puszczę biodra, to noga ucieknie mi dużo dalej, tak? Ja ich nie mogę puszczać, wtedy mi się to robi takie tutaj zagłębienie. Także ja je chowam pod siebie, utrzymuję prostą linię i wtedy dopiero noga idzie do tyłu. Pamiętajmy o tym. Z powrotem nie odkładam nogi, a noga idzie jak najbliżej do klatki. Starajcie się prostować nogę na dole, nie przechylać do tyłu, utrzymać pion. Próbujemy 8 razy. Najpierw ćwiczy prawa noga, a lewa jest na ziemi stabilna. Do tyłu. I raz. I góra. I dwa. I góra. I trzy. Tak, ręce na zmianę do nogi. I góra. 4. I góra.
5. Postaraj się jak najmocniej dopchać nogę i jak najbliżej przyciągnąć. 6. Lewa noga również ćwiczy, nawet powiedziałabym, że bardziej niż prawa. 7. I ostatni, ósmy. Bardzo dobrze. Postaramy się przytrzymać nogę w tyle. Na ósemkę. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i teraz z przodu. 8, 7, 6, 5, wyżej, 4, 3, 2 i odkładamy. To samo druga. No jestem ciekawa teraz, która Was bardziej boli. Jedziemy lewą. Najpierw do tyłu. I raz. I przód. I dwa. I przód. I trzy. Z oddechem, pamiętaj. 4. Staraj się prostować mocno plecy. Mało zostało. 5. Trzymaj biodra. 6. Długa szyja, ciągnij głowę do sufitu. 7. Jak najwyżej. I ostatni. 8. I tak samo jak we wcześniejszym ćwiczeniu utrzymujemy sobie nogę w tyle. 8, 7, 6, 5, 4, wyżej 3, 2 i w przodzie. 8, 7, 6, 5, wyżej 4, 3, 2, 1 i luz. Szczepujemy mocno nogi. Dokładnie zejdziemy sobie na podłogę. Teraz już dwa ćwiczenia mamy na podłodze. I słuchajcie, będzie podpór, ale tyłem. Zrobimy w tą stronę. Dłonie ułożone są do pośladków. Ręce są delikatnie zgięte, nogi na szerokość bioder. Będziemy unosiły biodra do góry, jak najwyżej. Na końcu prostujemy ręce, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I ciągniemy biodra jak najwyżej, jak najwyżej. Staramy się je wypchać maksymalnie i opuszczamy wolno w dół. Pamiętajcie o tempie. Tyle samo w górę, tyle samo w dół, żeby nie przyspieszyć. Próbujemy 8 razy. I startujemy. Raz. Mocno w górę. I w dół. I dwa. Jeżeli chcesz mocno poćwiczyć, nie odkładaj bioder na koniec na ziemię. I dół. I 3.
Dół. 4. Słuchaj, jeżeli jest to dla Ciebie bardzo męczące, zawsze możesz sobie delikatnie niżej unosić biodra. A w ogóle zostało już tylko jedno ćwiczenie, także na pewno dasz radę do końca. Na spokojnie. Góra jak najwyżej. Napnij mocno pośladki i dół. Jeszcze 3 razy. Chyba, tak mi się wydaje. 3. I dół. Jak najwolniej. 2. Powinnyśmy poza pośladkami poczuć jeszcze ręce. I ostatni. 1. Bardzo dobrze, super. Szczepujemy ręce, mogą troszkę boleć. Pamiętajcie, że nawet przytrzymanie bioder do góry to już jest ćwiczenie. Stąd możemy sobie również tylko unosić nogi. Też będzie dobre na mięśnie dwugłowe uda. Także jest dużo innych ćwiczeń, więc jeżeli to jest dla Was za ciężkie, spróbujcie sobie właśnie taką alternatywę. Unosić wyżej, bądź unosić same nogi. Podobne ćwiczenie do tego, które sobie teraz zrobimy. Pokażę go bokiem, ale będę go wykonywała razem z Wami przodem. Musimy utrzymać tutaj proste plecy. Ręce będą na podłodze, nogi blisko. I jedyne co robimy, to unosimy mocno nogi do góry. Nad ziemię i opuszczamy. Będzie ćwiczył mięsień czworogłowy, ale również brzuch. I staramy się tylko nie przewracać na drugą stronę, tak? Nie przechodzić tam na lędźwia, na pośladki za mocno. Siedzimy sobie stabilnie, plecy proste i one są nieruchome. Jedyne co nam pomaga, to ręce, od których się delikatnie odpychamy. Pamiętamy, żeby wydłużać cały czas swoją postawę. I tak samo ósemeczka. Na koniec przytrzymamy. Próbujemy. I 8. I dół. 7. I dół. 6. Pamiętaj, jeżeli jest za ciężko, zawsze możesz sobie unieść jedną nogę zamiast dwóch. 5. Jeszcze czwórka. 4. Oddychaj, pamiętaj o plecach. 3. Łopatki złączone. Dwójeczka. 2. 1. Bardzo dobrze. I na koniec przytrzymujemy nogi do góry. Możemy sobie przejść do garba. Tak, delikatnie, żeby plecy odpoczęły. Wracamy i utrzymujemy ósemkę, nogi w górze. I góra. 8. 7. Wyprostuj plecy. 6. Długa szyja. 5. Dasz radę. 4. 3.
2 i 1. Bardzo dobrze. Przybliż do siebie nogi, obejmij nogi. Wypchnij mocno kręgosłup do tyłu. Tak samo mocniej do przodu. Pamiętaj, że po każdych takich ćwiczeniach powinno następować również rozciąganie, tak? Ja tego tutaj nie robię, dlatego że mamy mniej czasu, ale wiadomo, w domu czujemy, co nas tam najbardziej boli, co najmocniej poćwiczyło i wtedy możemy to rozciągnąć. Dzisiaj u mnie najbardziej na pewno uda, tak? Zwłaszcza mięśnie czworogłowe. I najbardziej podstawowe ćwiczenia to złapanie nogi i po prostu bokiem wypchanie bioder do przodu, a kolana do tyłu, tak? To jest jedno z podstawowych ćwiczeń, także jak najbardziej polecam. A jeżeli macie jakieś pytania i nie wiecie jednak, w jaki sposób coś rozgrzać, to czy tam rozciągnąć, to jak najbardziej piszcie, a ja Wam postaram się doradzić. Dobrze, dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Was. Do widzenia.